Mówiłeś, włosy masz jak kasztany i kasztanowy masz oczu blask. I tak nam było dobrze, kochany, wśród złotych liści, wiatru i gwiazd. Gdy wiatr kasztany otrząsał gradem, szepnąłeś nagle, zniżając głos: odjeżdżam dzisiaj, lecz tam, gdzie jadę, zabiorę z sobą tę złotą noc. Kochany, kochany, lecą z drzewa jak wtedy kasztany, wprost pod stopy par roześmianych, jak rudy lecą grad, jak w noc, gdy w alejce rudy kasztan ci dała mi serce, a tyś rzekł mi trzy słowa, nic więcej, że kochasz mnie i wiatr.